Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z ulicy trzeciego Maja. Remont na tej ulicy został już zakończony, z czego się bardzo, bardzo cieszymy, ale cieszą się też i rodzice, którzy zyskali parking przy przedszkolu, który zaraz Państwu pokażę, oraz beneficjenci mopsu i biblioteki, którzy też mają tutaj dosyć spory parking. No i oczywiście całość w kostce wygląda bardzo dobrze. Zapewne ucieszą się też mieszkańcy osiedla trzeciego Maja, bo mają tutaj teraz super dojazd bez dziur, które tutaj były. Jest to kolejna inwestycja zrealizowana przez Urząd Miasta, a kolejne czekają i oby takich inwestycji było jak najwięcej, bo każdy z nich skorzysta. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do umieszczania komentarzy pod filmem oraz do subskrypcji naszego miejskiego kanału. Dziękuję.